Zawołaj prababcię.
Pra, pra. Piotruś, strasznie mnie ta pogoda rozleniwiła. Robimy coś?
Słuchaj, wiem, że ci się nie chce, ale popłyńmy. Porzucamy trochę. Może coś się złowi. Wiesz, ja bym chciał trochę może wbrew regułom założyć coś dużego tutaj. Na pewno są małe szczupaki, ale na pewno są też duże. A jak wiesz, ja bardzo lubię te duże przynęty. Poćwiczymy kilka pomysłów, które mam. Pokażę Ci zaraz na łódce, mam tam parę przynęt, oprócz tych największych. Jedziemy, co? Świeże powietrze, to jest to, co nas kręci.
Spróbujmy.
I soczek oczywiście.
No i na co w ten upał będziemy łowili? Widzę, że tam już coś ułożyłeś.
Słuchaj, to jak widzisz, wybrałem tutaj kilka przynęt, które możemy dzisiaj potestować. Raczej to są duże przynęty, bo jak wiesz, ja bardzo lubię duże i chciałem Cię do tego też namówić. Są przynęty powierzchniowe, jak ten Mass Maruder i rowerek i popper. Zobaczymy tutaj w trzcinkach nad tym zielskiem, może coś wyskoczy do tego. No i oczywiście jest sliderek nieśmiertelny, holograficzny. Myślę, że wbrew temu, co wędkarze mówią, to właśnie taki bardzo jasny kolor holograficzny, srebrny jest nawet przy takim słońcu też skuteczny, bywa. No i ten nowy kolorek slidera, mały skinner zawsze działa, więc może się tutaj też sprawdzi. No ale to jest mój ulubieniec i w niego najbardziej wierzę, czyli ten sweeper w największym rozmiarze 17 cm. Wbrew pozorom to nie jest przynęta tylko na okazy, ale również małe szczupaki do niego fajnie startują. No i chciałbym jeszcze parę razy rzucić jackiem, chociaż to jest z kolei raczej przynęta na duże ryby, no ale zawsze jest jakaś szansa złowienia metrówki i jak widać tutaj parę metrówek już ma, wiesz, na koncie. Zobacz, jaki tu pokancerowany. Bardzo go lubię i cały czas liczę na to, że złowię życiówkę na tą przynętę. No cóż, to bierzemy się do roboty chyba.
Na pierwszy ogień poszły przynęty powierzchniowe, takie jak popery czy rowery. Są to małe przynęty, więc sprzęt może być stosunkowo delikatny. Jednak najważniejsze jest właściwe prowadzenie tych przynęt. Jednym z polecanych sposobów jest rytmiczne i niezbyt energiczne podszarpywanie. Przynęta pozostawia wtedy ślad na powierzchni wody, wydając przy tym bulgoczące dźwięki. Przynęty powierzchniowe nie skusiły żadnej ryby. To też Piotr sięgnął po swoją tajną broń. Sweepera w największym rozmiarze 17 cm. W tym przypadku sprzęt powinien być odpowiednio wytrzymały. Mocny multiplikator z nawojem grubej plecionki i spinning jerkowy o ciężarze wyrzutowym ponad 100 gramów pozwalają na swobodne obławianie przybrzeżnych płycizn, trzcinowisk i grążeli.
Trzymaj to.
Widziałeś go?
Ale to całkiem przyzwoite jest.
No cały Piotruś. No i taki
Ale biedny mistrz, mały, zobacz, jak się okropnie.
urlopowy. No taki urlopowy. Jak mówiłeś, tak masz. Szczupaczynka. Ale to jednak pani Agnieszka miała rację pod tym brzegiem.
Okropnie. Ale zobacz.
Możesz go spróbować od tego. Odsapać, ale to trochę potrwa.
Gdy duży sweeper skusił pierwszego szczupaka, Piotr postanowił sprawdzić, czy równie skuteczny będzie jego mniejszy brat. W tym przypadku sprzęt mógł być delikatniejszy. Dynamiczny kij pozwolił na precyzyjne obłowienie krawędzi trzcin. Jednak tego, co się wydarzyło, nikt się nie spodziewał. Nagły atak szczupaka tuż pod łodzią zaskoczył wszystkich. Tym razem jednak drapieżnik po prostu spudłował.
Widziałeś?
Ja się schowam.
Ale maluszek.
Na taką przynętę. Nic mu nie będzie.
Ale tym razem
Spoko.
zawołaj prababcię.
Pra, pra. No ten ładniejszy. Ten ładniejszy, jak ładnie zapięty. Super.
O!
Poszedł. Panie Piotrze!
Piotruś.
Sweeper działa.
Działa.
Pokaż go.
Duża przynęta, ale w okresie takiego właśnie kanikuły ona czasami jest najlepsza, lepsza od tych mniejszych. Nie wiadomo dlaczego właściwie. One atakują prawdopodobnie, wiesz, bo myślą, że to jest mały szczupak, tak? Tak wygląda.
No tak sobie go pomalowałeś.